Cześć, tu ja Aris. Dzisiaj zapraszam Was do kolejnego odcinka Zagadki Szkoły.
I co teraz, Patrice? Co będzie dalej? Naprawdę nie wiem. Głupio, że tak bardzo chciałam. Wtedy. Wiem, że chciałaś, ale... No wiesz. Kto to może być? To pewnie pani Elizabeth. Idę ją wpuścić. Zapraszam, proszę pani. Witajcie, dziewczynki. Pokażecie mi ten swój projekt, który miałyście zrobić? Oczywiście. Proszę, oto ten projekt. No dobrze. Ja go jeszcze przejrzę i jutro powiem wam, jakie będą oceny. Teraz chodźcie, musicie posprzątać korytarz po balu nauki. Jakim balu nauki? Tym, co wiesz, co wtedy co się zakradałyśmy. Chodźmy. Tak. Chodźcie, dziewczynki, nie krępujcie się. No co, idziecie? No już, już, idziemy. A gdzie reszta dziewczyn? Pan dyrektor je za chwilę przyprowadzi. Roxano, Carlotto, proszę przyjdźcie. Dzisiaj wymyśliliśmy z panią taką karę najmniejszą oczywiście. Będziecie to sprzątać.